dwieście osiemnaście Adam Polak, Grzegorz Gac. Numerem dwieście siedemnaście Janusz Siniarski. dwieście siedemnaście Rzemieślnik. dwieście osiemnaście Adam Polak, Grzegorz Gac. Polski Fiat.
Adam Polak. Proszę Państwa, Adam Polak to wyprawiał na wyścigach Fiatem, jeździł fabrycznym, jeździł prywatnym, później jeździł rallycross. Później jeździł rallycross. Można, można, kochani. A policja wyzbyła się dobrych radiowozów.
W tym rajdzie też jeździł różnymi samochodami, ba, pilotował przecież w swojej karierze wielu, wielu kierowców, jeździł między innymi z Romualdem Hałasem, którego zresztą zobaczymy tutaj dzisiaj na trasie karowej, w jednym z legendarnych samochodów, no ale jeździł przede wszystkim tytuł wicemistrza Europy.
Dla dzisiejszych kierowców, którzy, bo Pan Bóg stworzył tylny napęd, proszę Państwa, i prawidłowo, a potem miał chwilę słabości, no i popełnił przedni. Jest elektryczna sprawa i w tym momencie po prostu każda benzyna staje dęba.
Jeszcze raz deka. Proszę. Proszę.
No jak najbardziej zasłużone brawa, słuchajcie, jak najbardziej. Wcześniej zdążył kartkę przełożyć, proszę Państwa, proszę, witamy chór.